Witam, nazywam się Chojnowski Radosław, ze mną jest Kevin Karol, wychowanek Lewy Prosty i O K B Odra Opole. W kolejnym odcinku pokażemy wam, pokażemy Wam pracę na unikach. Przygotowawcze ćwiczenia, jak pracować sobie na unikach, kilka prostych propozycji, na końcu trochę bardziej zaawansowana technika w, yy, w parze, gdzie troszkę wie-, będzie więcej tempa. Mam nadzieję, że to Wam pomoże i się spodoba. Zapraszam do oglądania odcinka. I teraz tak, przede wszystkim na czym polega unik? Unik może być w defensywie, ale również może być w kontrataku, czy nawet w ataku. Pamiętajmy o tym, że jeżeli walka się zaczyna, przyjmijmy sobie średni dystans, czy tam dystans, tak? I to jest linia walki. W tej chwili znajdujemy się tu w linii walki. Jeżeli partner zadaje na mnie lewy prosty, hop, mogę go uniknąć, tak? Wracamy. Czyli teraz w defensywie wykonaj na mnie lewy prosty, hop, tak? Jest defensywa, jest unik, może teraz nastąpić hop, o właśnie, kontr, <laughs> kontratak, tak? Czyli tu czekamy na cios przeciwnika, zadaje na mnie ten lewy prosty, hop, mijam cios, bam, prawy prosty kontra, mogę dołożyć jeszcze lewy sierp, jak będzie trzeba, to nogę dokładamy, w zależności od dystansu, tak? Ale również, jeżeli jestem tu w linii ciosu, ja mogę mój atak zacząć po uniku, czyli muszę troszkę zabajerować, hop, hop, zmienić linię i spróbować wejść prawym prostym. Jest to dość ryzykowna akcja, trzeba to prawidłowo wykonywać, trzeba umieć zadać ten cios z pełnego skrętu, z pełną defensywą, żeby za nim nie zaglądać się, nie otworzyć i nie oberwać. Ciekawszym atakiem również będzie, jeśli prawy prosty na mnie partner zadaje, hop, ominięcie go na prawo. Pamiętajcie, tu jestem dosłoniony, natomiast obserwuję sytuację, czego unikałem. Nie kładę głowy nigdzie w dół, tylko muszę widzieć, jeszcze raz zadajesz na mnie prawy, hop, muszę widzieć, co się dzieje. Jeżeli wyłapiemy moment w walce i na unik złapiemy prawy prosty, tak, to proszę zobaczcie, jak prosto jest już hop, wejść ciosem lewym sierpowym. Ręką już mówi, wrócił, tak, do defensywy i tu mogę poprawić jeszcze prawy, lewy z dołu. Natomiast najważniejsze jest wyczekać moment uniku. I teraz jak to zrobić? Kevin sobie pracuje w pozycji luźniutko. Trzeba najpierw troszkę się do tego przygotować. Kwestia uników i techniki uników są w poprzednich odcinkach. Jedna osoba jest wyższa, większa, więc wykonuje tylko skręt. Ktoś, kto jest mniejszy w swojej kategorii, mocno bije, potrzebuje podejść bliżej, lekko to ciało kładzie. Więc tutaj, żeby znaleźć dla siebie najlepszą wersję, musicie jeszcze też to przeanalizować ze swoimi trenerami klubowymi, czy tam gdzie trenujecie. Czyli Kevin akurat jest zawodnikiem mocno bijącym i walczy zazwyczaj z wyższymi zawodnikami. Więc jego unik lekko wchodzi w dół, żeby wykorzystać więcej siły nóg, tak? Więc tak, zaczynamy od przygotowawczych ćwiczeń. Prosta sprawa. Na razie, jak ja to mówię, mamy układ. Czemu stoisz? Ciach, ciach, lekko, cały czas. Bokser jest gotowy, cały czas. Pamiętaj o Twoim doświadczeniu. I teraz tak.
Systemowo, czyli wiemy, że będzie lewy prosty. Ja nie wiem, że mój partner zrobi unik przed lewym prostym. Mimo że robię to powoli, ja celuję tam, gdzie on ma głowę teraz, a nie gdzie będzie miał. To jest bardzo ważne, jak trenujemy. Czyli zaczynamy bardzo powoli, mój lewy prosty, hop, brawo, wracasz sobie. Czyli teraz dalej lewym prostym pracujemy, hop, swobodnie. Ja nie wiem, że on się ruszy, celuję, hop, w głowę, unik wtedy jest realny. Hop, swobodnie. Im większe tempo, możemy z czasem dodawać więcej zaskoczenia, tak? Pracujemy, hop, mamy bardzo ładnie. Przed prawą ręką, czyli po kilku minutach przygotowania lewą ręką pracujemy nad prawą ręką, na prawo unik swobodnie, hop. Tak jest, swobodnie, hop, brawo, swobodnie, hop, hop, tak jest, bardzo ładnie. Następnie kolejnym ćwiczeniem jest już wyłapanie w pełnym balansie, czyli przygotowawczo ja uderzam teraz lewy, prawy na zmianę, tempo re- reguluję, partner mówi szybciej lub wolniej, zaczynajcie zawsze wolniej z koncentracją. Ważne to jest, żeby widzieć podczas tych uników, co omijamy i swojego przeciwnika. Ja zadaję teraz bez przerwy lewy, prawy, powoli, hop, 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 stop. Tak jest. Jest w balansie, w równowadze. Cały czas podczas uników obserwujemy, z kim walczymy. Tak jest. Kolejnym ćwiczeniem, już takim bardziej zaawansowanym, jest w jednym czasie yy, dwóch yy, w parze zawodników pracuję sobie. Czyli ja powolutku zadaję lewy, brawo, jest unik. Zadaję prawy, zwróćcie uwagę, jest ułożony na uniku i od razu może z tego zadać dość mocno lewy prosty chociażby, tak? I na tym teraz się skupimy. Ja zadaję mój prawy. Po moim prawym w walce muszę zrobić już unik. Dlaczego? Bo on tu zadaje w tym momencie lewy. Mijam to, zadaję prawy. Hop. I jest teraz płynność moja. Powoli. Hop, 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 hop. Tak. I wszystko obserwujemy. Hop. Próbujemy różne. Wyższy unik, hop, hop, z zejściem. Tak jest, tak, tak. Bardzo dużo wariantów jest. Powolna praca, sprawdzenie balansu, równowagi. Teraz zaczniemy powolutku i spróbujemy się rozpędzić do takiego realnego, dość szybkiego tempa. Powolutku. Ja zaczynam. Hop, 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 hop. Tak, i koncentracja, hop, hop. I przyspieszamy. I cały czas widzimy hop, hop, ciach, hop, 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 relaks. O to chodzi. I ma to na koniec wyjść w taki sposób. Jest to jedno z wielu ćwiczeń, natomiast tą drogą myślę, że jest fajny rozwój. Zaczynamy od miejsca, od pojedynczego uniku, potem dwóch, potem z zaskoczenia. Następnie w parze wykonujemy, jesteśmy przygotowani, nasze ciało jest rozgrzane, przygotowane do unikania i budowania dalszych akcji z tą techniką. Piąteczka.